I pozwól sobie to teraz puścić. Pozwól sobie po prostu być. Tak, jakby nikogo tutaj nie było oprócz ciebie. I równocześnie w połączeniu z każdym takim samym jak ty. Jestem, jaka jestem. Jestem, jaki jestem. Pozwalam sobie na bycie. Powędruj uwagą teraz do swoich stóp i dłoni. Poczuj swoje stopy. Poczuj, gdzie dotykają podłoża, a gdzie dotykają powietrza. I zarejestruj różnicę między tymi doświadczeniami. Poczuj swoje łydki, golenie i znów zarejestruj różnicę dotyku podłoża i przestrzeni nad nimi. Powędruj do kolan. Poczuj różnicę dotyku powietrza i podłoża. Poczuj teraz różnicę w udach i pośladkach. Poczuj dotyk powietrza na brzuchu i dotyk podłogi na plecach. Wszystkie dźwięki, które się pojawiają, są dla ciebie elementem świata i pomagają ci się relaksować. Nie identyfikuj ich źródła, nie szukaj. Pozwól im być. Poczuj teraz przyjemny ciężar klatki piersiowej. Poczuj oddech w brzuchu. Poczuj, jak rozluźniają się barki poprzez kontakt z podłogą i przyjemne muskanie powietrza. Rozluźnij swoje gardło, przełknij ślinę albo zrelaksuj mięśnie szyi.
Teraz pozwól, aby Twoja twarz zupełnie się rozluźniła. Poczuj, jak rozluźnia się skóra na czole, policzkach, brodzie i nosie. Poczuj delikatny dotyk warg. Poczuj subtelność tego dotyku. Pozwól, aby język opadł w dół. Pozwól, aby gałki oczne odkleiły się od powiek i opadły w dół. Rozluźnij uszy. Rozluźnij skórę na głowie wraz z włosami i z kolejnym wydechem rozluźnij wnętrze głowy. Jestem zupełnie rozluźniona. Jestem zupełnie zrelaksowany. Uświadom sobie brak swojego ciała i obecność Twojej świadomości. Jestem. Czuję. Wiem. Tworzę. Istnieję. Promienieję. I poczuj, gdzie są granice Ciebie.
I poczuj, gdzie są granice kogoś, kto jest tutaj z tobą, z nami. Czy mogę określić granice wszystkich tych ludzi, którzy tutaj ze mną są? Czy mogę określić swoje granice? I wyobraź sobie, że znajdujesz się w środku swojej klatki piersiowej. Tam, gdzie twoje serce, ono jest w samym środku klatki. Wyobraź sobie, że widzisz od środka ścianki twojego serca, jakkolwiek, jakkolwiek wygląda twoje serce. Widzisz je od środka. Rozejrzyj się wokół. I teraz popatrz przez serce do przodu i zobacz tam jakąś piękną przestrzeń. Może to jest twoja ulubiona łąka, może szczyt góry, a może ogród dziadka, a może mieszkanie mamy z dzieciństwa. Zobacz tam piękną, bezpieczną dla ciebie przestrzeń. Przyjrzyj się wszystkim szczegółom tej przestrzeni. Zobacz dokładnie, jaki panuje nastrój. Czy jest dzień, czy noc. Czy jest ciepło, czy jest słońce, czy księżyc. I teraz przejdź przez swoje serce i wejdź do tej przestrzeni. I jesteś. Poczuj zapachy, które tam się unoszą. Mm, poczuj mrowienie w klatce piersiowej, mrowienie przyjemności związane z tym ukochanym zapachem, przypominającym ci wszystko, co dobre, ciepłe i miłe.
Zobacz wszystkie szczegóły tego miejsca. Zobacz, co jest pod twoimi stopami. I uciesz się z tego. Znowu tu jestem. Zobacz, co jest nad twoją głową. Zobacz, co jest z twojej prawej strony, z lewej, co jest z przodu, a co z tyłu. Zobacz kolory, które się znajdują na sprzętach, na przyrodzie. I skieruj się w którąś stronę, gdzie chciałbyś, chciałabyś pójść w tej przestrzeni. Rusz po prostu w tą stronę. Idź powoli. Niech każdy krok będzie przyjemnością. Celebruj ten spokojny spacer. I zobacz przed sobą małe biurko, może jakiś stoliczek, szafkę, nawet jeśli jesteś w jakiejś pięknej przestrzeni lasu. Nagle to się przed tobą pojawia i stoi na tym stoliczku lampa. Taka stara lampa, w której mieszka dżin. Znasz tą bajkę od dawna, ale nie wiedziałaś, nie wiedziałaś do tej pory, że można z niego skorzystać naprawdę. Podejdź do tej lampy, wiesz, co zrobić. Dotknij i potrzyj jej ścianki. I zobacz, jak z wnętrza lampy wypływa przyjazny duch, duch spełniania życzeń. Objawia się przed tobą, emanując energią wdzięczności za to, że uwolniłaś go. Uwolniłeś go. To jest twój duch kreacji.
I teraz zastanów się przez chwilę, o co chcesz go poprosić. Masz tysiące życzeń, nie ma tutaj żadnych ograniczeń, więc wybierz takie, które chcesz, by spełnił na dzisiaj. Niech to będzie twoje najskrytsze marzenie, bez żadnych ograniczeń, coś, o czym marzysz, coś, czego pragnie twoje serce. I poproś go. Poproś go jakimiś swoimi słowami. Poproś go o ten dar. On jest tu po to, żeby ci to dać. Z radością czekał, aż przyjdziesz. Dam ci teraz kilka chwil, aby wymyślić, przywołać to swoje pragnienie. I zobacz teraz, że dżin po prostu robi ruch ręką, pstryka palcami i to coś się pojawia. Po prostu. Jesteś w tym, o czym marzysz. Masz to coś. Może to jest jakaś jakość w twoim ciele. Właśnie to się teraz stało. To właśnie dostałeś, dostałaś. W tej sytuacji się znalazłaś. Dokładnie teraz jesteś w tym, o czym marzysz. Znów rozejrzyj się dookoła i zadaj sobie pytanie. Jak czuje się moje ciało, mając to, o czym marzę? I poczuj to w ciele. Daj temu uwagę, właśnie temu uczuciu daj więcej uwagi niż czemukolwiek innemu. Zapisałaś, zapisałeś właśnie nową informację energetyczną w swojej przestrzeni możliwości, potencjałów i rzeczywistości. Tak musi się stać. Twoja myśl, twoja intencja I jasno wyrażone życzenie, doładowane paliwem uczucia, tworzy rzeczywistość. Poczuj wdzięczność do tego, że tak możesz. I poczuj, że z powrotem znajdujesz się w przestrzeni swojego serca. Wróciłeś, wróciłaś, odmieniona, odmieniony, z innym zestawem komórkowym, z inną ekspresją genów, z nowym kodem. I poczuj, jak powoli, powoli wypełniasz swoje ciało od środka sobą. Rozprzestrzeniasz się w stronę głowy i w stronę stóp. Poczuj, jak Twoja najwyższa istota wypełnia Twoje ciało aż po brzegi. I poczuj, co się dzieje nadal. Przekracza granice ciała i promieniuje na zewnątrz. Tak właśnie istniejesz. Taki jestem. Nieograniczona, bezgraniczny. I poczuj wdzięczność do tego doświadczenia dla siebie, do siebie. Podziękuj sobie za to, że tu jesteś, że podjąłeś taką decyzję, że dałaś się poprowadzić swojej wyższej istocie, aby być tu i doświadczać tego. Podziękuj sobie za wszystkie dobre decyzje, jakie podjęłaś w życiu.
I powoli zrób głębszy wdech i głębszy wydech. I jeszcze jeden. Poczuj, jak twoje ciało się wybudza. Z kolejnym wdechem delikatnie poruszaj palcami stóp i palcami dłoni. Pozwól swojemu ciału poruszać się tak, jak chce, przeciągnąć się, ułożyć na boku, powoli, w swoim tempie, nie otwierając oczu. Pozwól mu ułożyć się na boku. Teraz pozwól, aby twoje oczy, powieki się rozchyliły w swoim tempie, tak jak chcesz. Poczuj, jak bije twoje serce. Wyobraź sobie, że jesteś tutaj w tym pokoju i skonfrontuj to z rzeczywistością, kiedy otworzysz oczy. Po powrocie, po wylądowaniu usiądź tak, aby siedzieć twarzą do nas.